Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam tarp dwustronny w kamuflażu Marpat Coyote. Jest to produkt kontraktowy dla żołnierzy armii amerykańskiej, więc nie jest to jakaś kopia czy coś w tym rodzaju. Jest to oczywiście demobil, więc rzecz używana. Jeśli chodzi o wagę, to w moim przypadku waży to 885 gramów. Wymiary rozłożonego to 230 cm na 195 cm. No i tu widziałem różne filmiki, inne osoby podawały nieco inne wymiary, zwłaszcza jeśli chodzi o ten mniejszy, podawały 200 lub 205 cm. Waga nawet dochodząca do kilograma 20 gramów. Możliwe, że są jakieś różne rodzaje tego, w zależności od roku produkcji. Nie wiem. Ja akurat podaję to, co jest w moim przypadku. Nie ma do tego jakiegoś woreczka transportowego czy coś w tym rodzaju. Nie wiem, czy w ogóle takie coś istnieje. Do kompletu w moim przypadku mieliśmy dodane takie dwa bungee cordy, czyli taki gumosznurek. Według mojej wiedzy powinno być ich więcej niż dwie sztuki. No ale to demobil, wiadomo, nie zawsze jest wszystko w komplecie. O jakości to powiem, co ja dostałem, to powiem nieco później. Na razie jak to wygląda, z czego to się składa. Po jednej stronie mamy kamuflaż właśnie Marpat lub Morpat, jak to woli. Tak się chyba fachowo to wymawia. Ta część kamuflażu jest wykonana z nylonu typu ripstop, czyli taka charakterystyczna kratka, bardziej odporna na powiedzmy jakieś rozdarcia, ścierania się czy coś w tym rodzaju. Druga strona to kolor coyote, czyli taki powiedzmy brązowy i ten materiał to jest nylon z powłoką odporną na ogień, więc tak to się przedstawia. Tarp posiada 8 metalowych oczek. W zupełności to wystarczy do rozwieszania, rozstawienia tarpa w różnych konfiguracjach. Bardzo dobra sprawa, chociaż metalowe ciężkie, ale są bardzo dobre. Tarp też jest taki obszyty naokoło, taką dosyć szeroką tutaj obwódką. Nie jest tak jak w niektórych tarpach, że mamy takie dosłownie pół centymetra czy centymetrowe. Tu jest to całkiem sporo, więc jest takie powiedzmy na obrzeżach dobre wzmocnienie, mocniejszy materiał niż gdzie indziej. No przy rozstawianiu, mocnym naciągnięciu tego, czyli powiedzmy tym gumosznurkiem, jak się to tutaj włoży, jakieś tam naprężenia zawsze są.
No więc materiał tutaj dobrze obszyty, dobrze będzie się to wszystko tutaj trzymać, nie będzie się powiedzmy psuć. Oczywiście można powiedzieć, że taki tarp ciężki. No oczywiście na rynku powiedzmy cywilnym spokojnie można kupić tarp o większych rozmiarach, lżejszy, ale oczywiście nie będzie to już to samo. Na pewno nie znajdziemy w takim kamuflażu konkretnym, już nie wspominając o dwóch powiedzmy kamuflażach, czyli po jednej stronie mamy taki, po drugiej stronie co innego, więc to też jakiś tam jest powiedzmy plus. Oczywiście oglądając różne filmiki, jak ktoś się interesuje powiedzmy militariami, można zobaczyć, jak żołnierze lub byli żołnierze pokazują wyposażenie plecaka. To zazwyczaj w plecaku takiego czegoś nie znajdziemy. Tam zazwyczaj jest jako ochrona, osłona poncho plus bivibag. A to ze względu, że zazwyczaj to pokazują powiedzmy zwykli żołnierze. To jest produkt wyłącznie przeznaczony dla żołnierzy Marines, więc takich filmików powiedzmy jest nieco mniej, ale można takie coś zobaczyć, że rzeczywiście takie coś jest na ich wyposażeniu. A zwykli żołnierze powiedzmy tego nie mają. Chociaż istnieje taka wersja też w kamuflażu UCP, ale kto ją dostaje, to ja nie jestem pewien. Na pewno ja na tych filmikach, które oglądałem, takiej rzeczy nie widziałem, albo po prostu żołnierze nie chcą tego używać. W końcu to jest troszeczkę cięższe, a poncho też jakoś tam daje radę, chociaż ma nieco inne wymiary. No tu jest, sądzę, wizualnie to, co ja dostałem, jest jak najbardziej w porządku. Tu praktycznie nie można się do czego przyczepić. Powiedziałbym nawet, że poglądowo rzecz jakby prawie że nowa, ale oczywiście nowa to nie jest. Tutaj są też na obrzeżach całego tarpa takie też powiedzmy napy czy coś w tym rodzaju. Jest to plastikowe. Po jednej stronie mamy powiedzmy część żeńską, część męską po drugiej. I jest po całej to długości. No troszeczkę właśnie to ciężaru dodaje, ale jest to dodatkowa rzecz, gdzie możemy po prostu spiąć kilka tarpów w jedną i mieć osłonę, zbudować powiedzmy zadaszenie znacznie większe niż wyłącznie z jednego tarpa. Czyli po prostu łącząc jedną rzecz tą z tym tutaj lub powiedzmy łącząc dłuższy koniec z tym mniejszym po jednej stronie, powstanie coś w rodzaju bivibaga. No jest to odporne na wodę, więc jest w porządku. Do środka można wejść, czy w ubraniu, jak to żołnierze robią, ewentualnie powiedzmy na rynku cywilnym w śpiworze. Też jest to, będzie jakaś tam osłona. To niestety w moim przypadku bardzo kiepsko wchodzi. Żeby to dobrze zatrzasnąć, to trzeba użyć kombinerek. No może jak jest to nowe rzeczywiście, to działa, ale w takiej formie tutaj jak to jest, to jest bardzo ciężko jest to włożyć. Ja akurat z tego nie będę w ogóle korzystał, więc dla mnie to akurat nie jest wada. Oczywiście tutaj przy rozkładaniu takiego czegoś, jeśli będziemy chcieli użyć tych bungee cordów, jest to w porządku. Ale oczywiście można użyć innych rzeczy. Na przykład jeśli użyjemy takich szpilek, to one tutaj akurat wejdą jak najbardziej i tu jest w porządku. Ale już na przykład śledzie tutaj już nie wejdą. Mamy za małe oczka, za duże śledzie. Tu oczywiście jest na to rada. Sznureczek z pętelką. Wystarczy to przełożyć tutaj i już można sobie tutaj wkładać grubego śledzia i tu jest w porządku. No chyba że używamy szpilek, no to szpilki raczej nawet grube, takie, które tu pokazałem, spokojnie tu się zmieszczą. No z tego na pewno będę korzystał. Jest możliwość rozstawienia tego na wiele sposobów, więc jest w porządku. Z tych tutaj rzeczy raczej nie będę korzystał, więc w moim przypadku akurat jest to zbędne, no ale niestety nie da się tego wyjąć, bo jest to po prostu na stałe tu przymocowane. No, mamy dwa rodzaje w zasadzie kamuflażu. Kamuflaż powiedzmy ten jeden tu i sam jeden brązowy. W zależności pewnie gdzie możemy sobie to rozłożyć, gdzie nam będzie takie coś pasować. Oczywiście mamy tutaj wtedy ochronę przed deszczem, wiatrem, słońcem. Można to rozłożyć sobie jako taki powiedzmy koc, jako taką podłogę. Czyli rozstawiamy wyłącznie na płasko całkowicie. No i uzyskamy ochronę przed wilgocią, przed zabrudzeniem, coś w tym rodzaju. Jako że jest tutaj całkiem sporo, według mnie wystarczająca ilość tych oczek, to do zbudowania zadaszenia w zupełności taka ilość wystarczy. W innym tarpie też mam podobną ilość, nawet powiedziałbym chyba mniejszą. Tam jest chyba 6. Też jest to wystarczające, więc tutaj jak najbardziej takie coś się sprawdzi. A teraz w jakim stanie ja to dostałem, w jakim stanie kupiłem ze sklepu.
No jako, że to jest wiadomo, demobil to jest to rzecz używana, można trafić na rzecz lepszą i gorszą. W opisie w sklepie nie było nic podane, co tutaj jest uszkodzone, jedynie, że to jest rzecz używana. Cena wskazywała raczej, że będzie to dobry egzemplarz, bo podobne wojskowe tarpy mają podobną cenę, więc jest ok. Takie gorsze rzeczy zazwyczaj są oznaczone jako drugi gatunek i są zdecydowanie tańsze. Ja zazwyczaj takich rzeczy nie kupuję, wolę coś troszeczkę lepszego, mieć pewność, że jest to w porządku. No niestety tutaj powiedzmy, że nieco zostałem oszukany. No była to chyba w sumie też jedna rzecz, bo widzę, że już znikła ze sklepu, więc jej nie ma, więc to była ostatnia sztuka. Nic nie opisali, a okazało się, że jak to przyszło, było z kilkunastoma dziurami. No nie będę tu teraz pokazywał, gdzie te dziury dokładnie są, nie chcę mi się tego teraz szukać, ale kilkanaście dziur jest, pomimo że ta część właśnie jest ta w formie takich tych kwadracików, ale dziura jest pomiędzy tym kwadracikiem, ona się nie bardziej rozszerza, nie są może one to jakieś zbyt duże dziury, no wymagają oczywiście to załatania, no ale to dodatkowe koszty, dodatkowy czas. No żebym widział, że w opisie takie coś jest opisane, to na pewno bym do nich napisał w sprawie powiedzmy obniżenia ceny czy coś w tym rodzaju, albo po prostu bym tego nie kupił. No niestety tak to jest, jak się kupuje nie na miejscu, tylko przez internet. O, tutaj jeszcze mogę pokazać, że to jest kontrakt. Mamy tutaj też taki napis USMC, więc takie rzeczy raczej stosują, powiedzmy te oryginalne rzeczy są, a nie jakieś podróbki czy kopie. No i niestety jestem trochę wkurzony na ten sklep, bo nie tego oczekiwałem po tym, co to przyszło. No niestety będę musiał posiedzieć trochę i załatać to wszystko. Da się to jak najbardziej zrobić, no ale to jak dla mnie nie jest tarp za taką cenę, to jest jak dla mnie druga kategoria, a nie powiedzmy pierwsza, czyli coś droższego. To powinno być sprzedane zdecydowanie w niższej cenie. Dlatego, jeszcze jedna sprawa. Napisałem w tej sprawie do sklepu, zero odpowiedzi. Czekałem już chyba 5-6 dni, nie ma odpowiedzi, więc sklep po prostu mnie olał. Więc ja zdecydowanie tam, gdzie to kupiłem, nie polecam tego sklepu. Chyba że ktoś lubi być w taki sposób załatwiany. Czyli ważne, że kasę wzięli, towar wysłali, reszta ich nie interesuje. Jeśli tak traktują każdego klienta, to ja dziękuję. Ja tam już złamanego grosza na pewno nie zostawię. No, załatać załatam, trudno. Moja, powiedzmy, strata, ale strata ich też większa, bo na pewno tam już więcej nic nie kupię. Zdecydowanie. Ja odradzam, jak ktoś chce być zrobiony w konia, to niech sobie kupuje tam. Jaki to sklep będzie oczywiście podane pod spodem w opisie.
No i zaraz będę się zabierał za rozstawienie tego, aby pokazać, jak to dokładnie wygląda z każdej strony bardziej dokładnie niż tak tutaj. Oczywiście w kamuflażu UCP można kupić takie, powiedzmy, też uszkodzone za prawie że połowę tej ceny, więc jak komuś interesuje ten kamuflaż, to jest ok. No oczywiście do zastosowań leśnych, no to zdecydowanie jest lepsze niż tamto. Tamto gorzej się maskuje, to zdecydowanie lepiej. Tak to wygląda rozłożone całkowicie na płasko, kamuflażem do góry. No i tu jeszcze nie wspomniałem, że to nie jest złożone z jednego kawałka materiału. Tutaj widać jest szew, więc są to dwa kawałki materiału. Oczywiście ten szew jest od drugiej strony podklejony, więc tam woda nie będzie zaciekać. Tutaj jak najbardziej jest to wszystko w porządku. To samo tylko widok z drugiej strony, czyli kolor jednolity, chociaż tutaj widać po brzegu jest widoczny kamuflaż i widać tutaj ten szew zaklejony. Teraz forma bivibaga, tarp złożony na pół, spięty po tej stronie, jak i w nogach. No i z tej strony można do niego wejść. Przykładowe rozstawienie przy użyciu kijków, stelaży. Mamy tutaj bardzo dużą powierzchnię. Spokojnie się zmieści jedna osoba plus sprzęt. Zdecydowanie. Tak to mniej więcej wygląda z boku i jeszcze z tyłu. Tak całość jest widoczna po zrobieniu 12 kroków. Tutaj to jest, jakby ktoś nie zauważył. Wszelkie dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.